Jest druga Ewangelia bardzo podobna, którą znamy, przynajmniej jej konkluzję znamy bardzo dobrze. Przecież odmawiamy tę konkluzję podczas każdej mszy świętej. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie. Różnica między jednym a drugim jest ta, że w tej drugiej ojciec proszący, znaczy setnik proszący za swoim sługą, nie prosi Jezusa, żeby przyszedł, tylko żeby powiedział słowo. Tutaj ojciec prosi, żeby Jezus przyszedł. Jezus się wzdrania. Jak nie uwierzy, jak nie zobaczycie znaku, to nie uwierzycie. To jest ten sam typ oporu, który, z którym zetknęła się Maryja w Kanie Galilejskiej, jak mówi, popatrz, nie mają wina. A Jezus na to, a co to moja albo twoja sprawa jest? To jeszcze nie jest mój czas. Jezus w odpowiedzi na prośby różne nie zawsze jest bardzo skłonny do tego, żeby od razu zrobić to, o co prosimy. Myślę, że to też jest często nasze doświadczenie, że my prosimy o różne rzeczy, a, a wydaje się tak, jakby Pan Bóg nas nie słuchał. On nas bardzo dokładnie słucha. Ale kiedy prosimy i On odpowiada, to musimy sobie zdawać sprawę z tego, że nie też jest odpowiedzią. I każdy rodzic w gruncie rzeczy dobrze wie, że ta, ten rodzaj odpowiedzi, nie, niekiedy jest bardzo potrzebny, kiedy latorośle o różne rzeczy proszą. Niekiedy nie bardzo proszą, czasem się domagają. My też w naszych prośbach wobec Pana Boga też nierzadko nie tyle prosimy, co się domagamy. Ojciec prosi za syna: przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Jezus co prawda nie idzie, ale mówi delikwentowi: idź. On uwierzył. To jest ten pierwszy punkt wiary. Okej, dobra, Panie Jezu, nie mam innego punktu zaczepienia, to biorę za dobrą monetę, co do mnie mówisz. A potem uwierzył ponownie. Jakby doświadczenie, że rzeczywiście Bóg działając inaczej niż żeśmy się spodziewali, dokonał tego, o co żeśmy tak naprawdę prosili. Powoduje, że ta wiara staje się znacznie mocniejsza, znacznie głębsza.
Że oto mam doświadczenie Boga, który działa w moim życiu. I w czasie tych rekolekcji, tak jak żeśmy sobie wczoraj mówili, chcę was, moi drodzy, zaprosić do tego, żebyśmy się zanurzyli w tajemnicę Bożego Miłosierdzia jako łaski działającej w naszym życiu. Kiedy Pan Bóg stwarzał człowieka, stworzył go do tego, żeby człowiek kochał. Bóg stwarza człowieka jako partnera dla siebie, partnera w miłości. Kogoś, kogo można obdarzyć miłością i kto odpowie miłością. Człowiek zostaje stworzony, by kochać i by być kochanym. Niestety człowiek nie zawsze odpowiada tak, jak powinien. To znaczy nie zawsze umie, chce kochać. Aby kochać, musi być wolny. To miłość jest zawsze decyzją serca, które jest wolne. Bóg stwarza nas jako zdolnych do kochania, co oznacza też jako zdolnych do tego, żeby nie kochać. I kiedy odmawiamy miłości, zaczynamy siebie ranić. Kiedy człowiek przestaje kochać, zaczyna lać się krew. Zawsze są konsekwencje. Kiedy nie robię tego, co powinienem, zawsze są konsekwencje. Zawsze ktoś ginie. Czasem fizycznie, częściej duchowo. My potrafimy słowem zabić równie skutecznie, tylko znacznie bardziej boleśnie niż nożem czy pistoletem. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy się zanurzyli w tajemnicę przebaczenia, które nam Pan Bóg daje. Kiedy przystępujemy do sakramentu pojednania, wyznajemy nasze grzechy. Słyszymy w odpowiedzi: ja odpuszczam Tobie grzechy. Czym jest ten dar? Wczoraj żeśmy słyszeli w Słowie Bożym, że oto Bóg nie poczytuje nam naszych grzechów. Izajasz mówi, że Bóg nie wspomina więcej o naszych grzechach.
Jeśli przypomnimy sobie przypowieść o dwóch dłużnikach, niedawno czytaną w liturgii, o tym, który był winien dziesięć tysięcy talentów, to jest całkiem spora kwota pieniędzy, bo to jest mniej więcej trzysta siedemdziesiąt sześć ton kruszcu, srebra bądź złota. Ale nawet jak weźmiemy tańszą wersję, to to jest sporo. Drugi z dłużników, winny temu pierwszemu pieniądze, wedle Biblii jest mu winien sto denarów, czyli sto dniówek. To taka dniówka w Polsce to jest mniej więcej sto złotych. No to jest mu winien dziesięć tysięcy złotych. To nie jest mało, to bez dwóch zdań. No ale w porównaniu z tymi trzysta siedemdziesięcioma sześcioma tonami srebra, to jednak to jest pikuś. No takie Amerykanie by powiedzieli pocket money, kieszonkowe. Pan tych obu, proszony przez tego pierwszego, tego wielkiego dłużnika, mówi mu: prosisz mnie, żebym cię, żebym ci dał czas na spłatę długu. Nie masz szans tego spłacić, ale skoro mnie prosisz o litość, to ja ci daruję ten dług. Zobaczcie, ile tam jest hojności, ile tam jest miłosierdzia. Bo człowiek naprawdę nie jest w stanie spłacić tego ogromnego długu, braku miłości wobec Boga, jaki zaciąga przez każdy grzech, przez każdy akt, kiedy się odwraca od Boga. Kiedy mu mówi, nie jestem tobą zainteresowany. Problem w tym, że ten, któremu dług darowano, nie jest sam skłonny darować innym. I wtedy Pan ich obu robi rzecz przedziwną. Mówi, darowałem ci, aleś ty nie okazał miłosierdzia, miłosierdzia, które żeś sam, yy, którego żeś sam doznał. Wobec tego ten akt miłosierdzia z mojej strony zostaje anulowany. Jezus w tej przypowieści wypowiada tak naprawdę w formie obrazu tę samą prawdę, której uczy, kiedy uczy modlitwy pańskiej. Bo jeśli przypomnimy sobie Ojcze Nasz, tak jak nas, nam Relacjonuje to święty Mateusz. To tam po całej tej nauce Ojcze Nasz, które znamy doskonale na pamięć, pada: jeśli nie przebaczycie ludziom ich przewinień, i Ojciec wam nie przebaczy. Warunkiem, by Bóg utrzymał w mocy łaskę przebaczenia, jest to, że nie zatrzymam tego przebaczenia dla siebie, ale się nim podzielę z tymi, którzy mnie skrzywdzili. I im poważniejsza jest krzywda, tym poważniejszy jest obowiązek. Tu jest sporo starszego pokolenia i z całym szacunkiem przez starsze pokolenie mam na myśli wszystkich, którzy jeszcze mieli krzyżaków w szkole, więc myślę, że się wszyscy tu prawie załapiemy, bo ci najmłodsi to oni już nie wiedzą, co to są krzyżacy. Czasem ktoś może film obejrzał, ale i to nie sądzę. Może się coś zmieni. Tam jest taka scena w Krzyżakach, jak Zbyszko z Bogdańca w przypływie gniewu i patriotyzmu atakuje Krzyżaków, których spotkał pod Krakowem. No trochę bezmyślnie, nie da się ukryć. Nie zorientował się, że to posłowie zakonu. No i król Władysław prosi o miłosierdzie dla nieco wyrywnego i niezbyt rozgarniętego, acz szlachetnego rycerza. No i co, cóż ów poseł, syn wielkiego mistrza, mówi? Myślę, że to pamiętamy, ale to jest piękny tekst. Mówi: zostałem zaatakowany i z radością i chętnie bym to wybaczył przez miłość naszego Pana. Ale kto atakuje posła zakonu, atakuje zakon. A kto atakuje zakon, atakuje Kościół. A kto atakuje Kościół, atakuje Chrystusa, a tego przebaczyć nie mogę. Biedaczek, coś mu się pomieszało, bo przecież Chrystus przyszedł, aby przebaczać. I przebacza najpierw komu? Tym, co go przybili do krzyża. Właśnie im. Tym, co jego zaatakowali. To nie jest problem, że ja przebaczę, że ktoś mi podał zimny rosół, co jest ciężkim przestępstwem kulinarnym, niewątpliwie. Niestety powtarzanym dosyć regularnie na większości wesel.
No ale z tym jakoś damy sobie radę, nie? Zimny rosół kubek. No dobra, wybaczmy. Ale zdradę małżeńską? Kolaborację z okupantem? Gwałt? Morderstwo, dzieciobójstwo? Malwersacje na grube miliony? No tak już nie jesteśmy tacy skłonni wybaczać, jak są grube rzeczy. Problem jest w tym, że właśnie grube rzeczy potrzebują na, najbardziej przebaczenia. Właśnie grube rzeczy potrzebują przebaczenia. Tam, gdzie zostaje złamany do samego końca ludzka godność, gdzie zostaje zniszczone i podeptane ludzkie życie. Właśnie tam najbardziej potrzeba Boga, bo oto go wyrzucono, podeptano. Ludzie się pytają, gdzie był Bóg, kiedy zabijano ludzi w Oświęcimiu? On był w Oświęcimiu. Płakał. Bo Bóg jest zawsze tam, gdzieś, gdzie jest deptany człowiek, gdzie jest zabijany człowiek. On tam chce być. Czemu go nie widzimy? No bo jesteśmy plecami do niego odwróceni. On nas woła, wróć do mnie. A my, jak te cielęta, leziemy szeroką drogą prosto do piekła. Mówimy, a gdzie Ty jesteś, Panie Boże? Kochanie, za Twoimi plecami. No nie słyszę Cię, Panie Boże. To się zatrzymaj i odwróć. Nie chcę, bo tam jest zielono. I leziemy tam. Jak reagujemy, jak słyszymy wezwanie do nawrócenia? Czyli do zawrócenia z drogi. A co ty się mnie czepiasz? Przecież no tak wyglądają, tak wyglądają często nasze rozmowy pomiędzy ludźmi, którzy są blisko siebie. Pomiędzy przyjaciółmi. To często jest tak, że jak ktoś surowo upomni, bo łagodnie już nie dociera, to co prawda delikwent usłyszy, ale nie posłucha, a przyjaźń się kończy. Pan Bóg nam przebacza, to znaczy daru inaczej. Przestaje Traktować nasz grzech jako oskarżenie. Wymazuje oskarżenie. Ułaskawia. I wzywa nas, żebyśmy zrobili dokładnie to samo. Żebyśmy przestali oskarżać. Ludzie myślą, że przebaczyć to znaczy, że, że zapomnę. No przecież nie po to ci Pan Bóg dał pamięć, żebyś zapomniała. Nie po to ci Pan Bóg dał pamięć, żebyś teraz to wymazywał. Jak człowiek przestaje pamiętać, to to się nazywa Alzheimer. I to nie jest dobry, dobra sytuacja. Pamięć nam Pan Bóg daje, żebyśmy się uczyli. Żebyśmy po raz drugi nie wleźli w to samo bagno. Żebyśmy się na nowo nie ranili. Żebyśmy też pomogli drugiemu, żeby nie lazł po raz, żeby nie lazł w ten sam kłopot, w którym ja już byłem. To wszyscy mamy pospadać w przepaść, dlatego że nie, nie będziemy się składać. No nie, mamy się nauczyć. Więc pamięć jest nam potrzebna. I kiedy przebaczam, to ja nie mam zapomnieć, tylko ja mam przestać oskarżać. Pamiętam taką rozmowę. Yy, przyszła na, na rozmowę pewna pani, która miała problem ze swoim mężem. No i się pytam, co się tam dzieje, a ona mówi, bo wie ksiądz, bo on cztery lata temu, to ja miałem problem i on mnie zostawił z tym wszystkim. I w ogóle się czułam strasznie sama. Ja pytam, no a, a potem? Nie no,